Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, bardzo Was serdecznie witam w to sobotnie popołudnie, wieczór albo kiedykolwiek indziej to oglądacie, w naszym kolejnym spotkaniu z Maryją, z jej imionami, z litanią loretańską. Przepraszam z góry za wszystkie przeszkadzajki, które będą, ale jak zawsze mi coś tu lata, jakieś samoloty dookoła, więc pewnie będzie głośno momentami. Mam nadzieję, że nam to nie będzie przeszkadzało. Kochani, mamy dzisiaj kolejne wezwanie, kolejne imię Maryi. Myślę, że bardzo piękne i tak strasznie nam wszystkim potrzebne. Myślę, że wszystkie te imiona są oczywiście nam bardzo potrzebne, ale to, mam takie wrażenie, jest jakąś jedną z największych potrzeb tego dzisiejszego smutnego świata. Dlaczego? Dlatego, że to wezwanie brzmi przyczyno naszej radości. I myślę, że nie trzeba was przekonywać, jak bardzo potrzebujemy czegoś takiego jak radość. Kochani, co to znaczy, że Maryja doświadczyła radości, doświadczyła bycia radosną i co, co to też znaczy, że ona może być przyczyną takiej radości? Chciałem zacząć od takiego fragmentu z księgi proroka Izajasza, który się bardzo często utożsamia jakby z Maryją. To nie są oczywiście słowa o niej, ale Kościół od samego początku jakby wkłada te, te słowa w usta Maryi. To jest, moi drodzy, Izajasz, sześćdziesiąty pierwszy rozdział, dziesiąty werset. Proszę posłuchajcie, jak tam jest napisane. Ogromnie weselę się w Panu, dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia, okrył mnie płaszczem sprawiedliwości. Jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę strojną w swe klejnoty. Kochani, to jest taki fragment, mówię, to jest proroctwo Izajasza, oczywiście jakby niezwiązane z Maryją, ale Kościół bardzo szybko rozpoznał w tych słowach również jakby jeden z poziomów tych słów, jako słowa, które Maryja jakby koniecznie musiała mieć w swoich ustach, w swoim sercu, bo to jest coś, co jej bardzo odpowiada. Kochani, te słowa genialnie pokazują, na czym polega radość, którego, której doświadczyła Maryja i na czym też ma polegać radość, której my doświadczamy. Pierwsza rzecz, jakby taka podwójna rzecz. Zobaczcie, że ta osoba, która tam się cieszy w tym proroctwie Izajasza, to ta radość, ta ogromna radość jej wesela w Panu jest spowodowana dwoma szatami, które ona ma. Ma szatę zbawienia i szatę sprawiedliwości. Co to, kochani, znaczy? Można na to patrzeć oczywiście w bardzo wielu jakby takich interpretacjach, ale dwie takie najbardziej podstawowe, w sensie jedno najbardziej podstawowe podwójne znaczenie tych dwóch słów. Co ono oznacza? Szata zbawienia oznacza, że dostałem coś jakby za darmo, dostałem coś za dużo, dostałem coś, co niekoniecznie mi się należy, do czego nie jestem koniecznie przygotowany. Jakby ja sam tego nie zrobiłem. Zauważcie, że zbawienie to jest coś, co dostaliśmy od Pana Jezusa. To nie jest tak, żeśmy sobie to zbawienie wysłużyli, żeśmy coś bardzo konkretnego zrobili, żeby je dostać, tylko On po prostu z miłości do nas nas zbawił. Czyli jakby pierwszym powodem do radości jest coś takiego, że może nawet niezasłużenie, bez żadnej mojej takiej, nie wiem, u- uprzednio przygotowanej postawy, dostałem niezwykłość zbawienia. Kochani, to jest Maryja. Ona oczywiście była najdoskonalszym z ludzi, była kobietą no, na najwyższym poziomie, ale i tak, kochani, nie oszukujmy się, dostała zbawienie za darmo. To nie jest tak, że ona sobie je jakby zapracowała, że ona je wysłużyła. Nie, zbawienie zawsze jest za darmo. Zbawienie zawsze przekracza jakby nasze możliwości, przekracza to, co jesteśmy sami w stanie zrobić. Więc Maryja się strasznie cieszyła z tego powodu, że dostała coś, czego nie mogła zdobyć sama, że dostała coś, co było poza jej zasięgiem. I kochani, to jest w ogóle pierwsza cecha radości na wzór Maryi. Czyli wiem, że jakby Bóg mnie chce obdarować czymś, na co ja niekoniecznie zasługuję, co przerasta moje możliwości, czego ja nigdy nie zdobędę sam w życiu, a ja to po prostu dostaję, w sensie Bóg chce mi to dać. I to jest, kochani, pierwsza, jakby podstawowa taka, taka warstwa radości Maryi, czyli to, że zostałem obdarowany, obdarowany czymś niezwykłym, co mnie całkowicie przekracza. Druga rzecz, ta szata jakby jest i szatą zbawienia, jednocześnie jest okryta płaszczem sprawiedliwości. Sprawiedliwość to jest już coś, co oznacza życie zgodne z prawdą, zgodne z prawem, zgodne z tym, jak powinno być. Czyli możemy to powiedzieć, że to jest takie życie, którym człowiek już rzeczywiście sam jakby zapracowuje też przez sprawiedliwe życie na to, co od Pana Boga dostał, albo jakby odpowiada na to, co dostał. I dla Maryi jednym z największych szczęść, jedną z największych radości było właśnie to odpowiadanie. Czyli zobaczcie, ta radość jakby podwójnie się wiąże z czymś takim. Dostaję coś za darmo, dostaję coś, na co nie zasłużyłem i ja chcę odpowiedzieć na to z całego serca i ta moja odpowiedź również wzbudza we mnie radość. Kochani, jeżeli kiedyś wam się zdarzyło, a mam nadzieję, że to jest taka rzecz, która wam się zdarza jak najczęściej, ale jeżeli wam się zdarza żyć przez długi okres w łasce, mam nadzieję, że ciągle, no ale wiem jak jest. Jeżeli jest taki okres, kiedy naprawdę dobrze żyjemy, to zobaczcie, jak się człowiek dobrze czuje wtedy. No nie wiem, no przynajmniej ja, ja tak mam. Ja kiedy udaje mi się mówić nie różnym złym rzeczom, kiedy udaje mi się wyrzucać z własnego życia grzechy, słabości, wady, kiedy udaje mi się żyć tak, jak Pan Bóg tego chce, czy tak, jak mnie stworzył, to we mnie się budzi niezwykła radość. W sensie ja się czuję wtedy spokojny, Jest we mnie takie poczucie spełnienia, poczucie szczęścia, poczucie pełności, poczucie pokoju. No jest mi dobrze strasznie, w sensie ta, to jest radość pełna. Taka radość nie po prostu polegająca na tym, że nie wiem, coś mnie tam strasznie cieszy, tylko taka radość takiego, takiego poczucia spełnienia i sensowności życia. I Maryja miała sobie tę podwójną jakby radość, że z jednej strony odpowiadała na to, co dostała, ale żeby mogła odpowiedzieć, to musiała dostać. Wiedziała, że cieszyła się, bo dostała i cieszyła się, bo mogła odpowiedzieć. A to wszystko, do czego ją doprowadziło? No zauważcie, końcówka tego tekstu była o oblubieńcu i o oblubienicy. Czyli jakby to ją doprowadziło do czegoś takiego, że ona nie jest tylko wykonawcą jakiegoś prawa, ona nie jest wykonawcą, nie wiem, wypełniaczem przykazań, tylko ona się stała ukochaną Boga w ten sposób. I ta relacja to ją dopiero doprowadziło do, do niezwykłej radości, do, do największej radości świata, bo weszła z Bogiem w największą bliskość, największą radość, jaka tylko jest możliwa do wyobrażenia. I kochani, na, na tym polega jakby sedno radości Maryi, czyli doznanie tego, że jestem obdarowany, odpowiedź na to obdarowanie moją miłością, a z tego się rodzi oblubieńcza miłość, która budzi w człowieku niezwykłą radość. Kochani, zobaczcie. To jest w genialny sposób wyrażone w tych słowach, kiedy anioł przychodzi do Maryi, kiedy jest zwiastowanie. Kiedy on mówi, zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą. Tam dosłownie oczywiście jest, to już pewnie wiecie, bo wam to mówiłem wiele razy, to zdrowaś Maryjo to jest takie spolszczenie takie dosyć staropolskie. Tam anioł mówi tak naprawdę do niej, raduj się. Tam gdzie jest zdrowaś, bądź zdrowa, bądź pozdrowiona, znaczy bądź rozradowana. Anioł mówi, raduj się, bo jesteś pełna łaski, czyli zobacz, zostałaś obdarowana i Pan jest z tobą, czyli Pan chce z tobą tej bliskości. I Maryja całym sercem odpowiada na to wezwanie i to w niej budzi tą no po prostu nieskończoną radość. Kochani, mówiąc krótko, kiedy jest w człowieku radość? Radość jest wtedy, kiedy doznamy, zrozumiemy to, że Bóg chce nas wszystkim obdarować i kiedy na to odpowiemy pełnym sercem, a to nas doprowadzi do wielkiej, niesamowitej bliskości z Panem Bogiem. Przyczyną naszej radości, co to znaczy? Ona nas tego uczy. Ona pokazuje, jak to zrobić w sposób najdoskonalszy. Mało tego, ona nam dała drogę do tego, bo ona światu przyniosła tego, który może to w człowieku zrobić. Kochani, to, że możemy doznać zbawienia, to, że możemy na nie odpowiedzieć, to, że możemy z Bogiem wejść w taką bliskość, stało się dlatego, że Chrystus stał się człowiekiem, a stał się człowiekiem, bo ona się zgodziła. Bo ona najpierw w sobie tę transakcję jakby przeprowadziła, czyli dostała, odpowiedziała i to wzbudziło tę niezwykłą więź i bliskość pełną radości. I dzięki temu każdy człowiek może dostać, odpowiedzieć i wzbudzić tę niezwykłą więź Pełną radości. Kochani, dlatego ona jest przyczyną naszej radości, bo ona nam przyniosła tę możliwość. Bez niej jakby Chrystus by nas nie zbawił. Ja wiem, no pewnie znalazłby inny sposób, tak? Ale wybrał właśnie ten. Wybrał właśnie ten sposób, żeby to zrobić przez nią. I w ten sposób ona się staje początkiem, przyczyną, takim, takim, takim miejscem startowym tej możliwości radości dla nas. Moi drodzy, yy, mam takie wrażenie, jak na ten świat patrzę, yy, i to nie będzie żadne odkrycie oczywiście, że my bardzo potrzebujemy radości, nie? Że przecież jest tyle smutku, jest tyle łez, jest tyle takich momentów no totalnej tragedii, rozpaczy, ciemności, po prostu beznadziei, że chyba wszyscy strasznie potrzebujemy radości. Ona jest początkiem tego. Od niej się można nauczyć, jak ta radość się może rozgościć człowieku. A jak się okazuje, może i to w sposób niezwykły. O to chodzi w tej radości od Maryi. Dobra, na dzisiaj tyle niech wystarczy. Moi drodzy, moi kochani, serdecznie i bardzo wam dziękuję za kolejne spotkanie. Bardzo się cieszę, że spotykamy się ciągle z imieniem Maryi. To jest przedziwne w ogóle, jak w tej jednej osobie Pan Bóg pochował tyle rzeczy. Wiecie, dlaczego to jest jeszcze przedziwne? Bo to nie jest tylko o niej. W każdym z nas jest pochowane tyle rzeczy. W każdym z nas jest pochowane tyle niesamowitych darów, dóbr, odcieni dobra, różnych tajemnic dobra i tak dalej. To jest o każdym z nas, kochani. To nie jest tylko o Najświętszej Maryi Pannie. To opowiada naprawdę o każdym człowieku na ziemi. I dlatego tak warto się jej przyglądać, żeby to w sobie odkryć, żeby zobaczyć, że ja też tak mam, ja też do tego jestem zaproszony. To o to w tym, kochani, chodzi. Dobra. Ściskam was, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia za tydzień. Z Bogiem. Pa!